Wszechmocny Bóg ma w mocy czas i świata tego bieg. Przemija wiosna, zieleń drzew, a ziemię kryje śnieg. Tym białym płaszczem skrywa Bóg jesienne zboża siew. Tak o nas troszczy się nasz Pan, więc czci Mu wznieśmy śpiew.
Bóg zsyła wiatr i chłód, i mróz, zamienia wodę w lód. Odziewa ptaszki w ciepły puch, by ich nie zmroził chłód. I pokarm w zimie daje im ziarenko tu i tam, wszak każdy twój twór swój dobry Bóg w opiekę bierze sam.
I nas w opiekę bierze Pan, na skrzydłach pragnie nieść. Nie martwmy się o napój lub co będziemy jeść. A gdy w upadku znajdzie nas nasz pełen łaski Bóg, oczyści z win, uleczy z ran, pozbawi wszelkich trwóg.
Za każdy dzień, czy deszcz, czy mgła, za słońca blask, za morski szkwał, za mą rodzinę tak drogą mi i za przyjaciół, coś sam dał mi. Dziękuję Ci.
Za piękno skryte w dziełach Twych rąk, za zapach lasów kwitnących łąk, za ptaków śpiew, co chwalą Cię wiosną i latem przez całe dnie. Dziękuję Ci.
Za to, że o nas tak troszczysz się, nie chcesz, by było nam tutaj źle, dajesz nam wszystko, czego nam trzeba, abyśmy w końcu doszli do nieba. Dziękuję Ci.
Każdy dzień jest darem Bożym, Bóg nas przecież po stworzył, a więc myślę sobie skicie, chcę tak przeżyć moje życie i ścieżkami, i ścieżkami Pana mego.
Tyle rzeczy do odkrycia, do zrobienia i przeżycia. W gwiazdy spojrzę sobie czasem, w lesie skryję przed hałasem. Jest rodzina, przyjaciele, życie płynie mi weselej. Mogę uczyć się i bawić, jakże Boga mam nie sławić. Więc dziękuję bardzo Jemu, Stwórcy świata, Panu memu.
Kiedy nowy rok nadchodzi, plany robią starzy młodzi. Ja też swoje mam marzenia, choć niełatwe do spełnienia, bo największym moim celem jest być Bożym przyjacielem. Nie marnować czasu tyle, na modlitwę znaleźć chwilę.
Lecz bez Ciebie, Panie miły, by być grzecznym nie mam siły. Ty wybaczaj me słabości, chroń od grzechów i od złości. Chciałbym świecić Twą miłością, pomoc innym nieść z radością. Być przykładem w każdej porze, Ty mnie wykorzystaj, Boże. Prowadź zawsze drogą swoją, bądź w tym roku mą ostoją.
Wiem, że wciąż mnie obserwujesz, każdy czyn mój zapisujesz. Jestem przecież dzieckiem Twoim, postanawiam w życiu moim iść w kierunku wytyczonym, Twoją dłonią uświęconym. Znowu minął jeden rok, znów rok nowy stawiam krok. Co minęło dobrze wiem, a co przyjdzie z nowym dniem. Dotąd Jezus wciąż mnie strzegł od nieszczęścia, zła i bied. Więc i w nowym roku tym chcę, by zawsze ze mną był. Naśladować Cię, bo Ty, Jezu, kochasz mnie. Tobie ufam ręką swą przez życie prowadź mnie. Chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, gdziekolwiek wiedziesz mnie. Małe oczka tracą świat, małe nóżki wiodą świat. Bez siły, Jezu, wiesz, Ty siostry więc nie chcesz. Chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, gdziekolwiek wiedziesz mnie. Choćby wróg mój straszny był, świat swój na mej drodze skrył, pragnę jednak służyć Ci przez po wszystkie dni. Chcę za Tobą iść, chcę za Tobą iść, chcę za Gdziekolwiek wiedziesz mnie.